Dom Peppy. Powrót do domu. Przedszkole.
Jesteś w przedszkolu, miejscu, w którym uczysz się i bawisz z Peppą i jej znajomymi.
Witajcie wszyscy. To mój nowy znajomy.
Witaj!
Witaj! Wow! Masz talent.
Uroczy rysunek. Weź go ze sobą i powieś w domu Peppy.
Trzy, dwa, jeden. Wspaniale! Od największego do najmniejszego. Dwa, jeden, trzy. Wszystko się pomieszało. Spróbujcie jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Od najmniejszego do największego. Bardzo dobrze. Dzieci, dziś jest wyjątkowy dzień. Wiecie jaki?
Pani urodziny?
Nie, Dany. Ktoś inny zgadnie. Może ty spróbujesz? Dobrze. Dziś jest dzień sportu. Jej!
Jej! Czym jest Dzień Sportu?
To bardzo ważny dzień. Dziś każdy musi uprawiać sport, żeby być zdrowym. Chodźmy na tor. Dobrze, dzieci, biegniecie na mój znak. Trzy, dwa, jeden, start! Dalej, dzieci! Świetnie, Peppo. Twój znajomy jest szybki. Ostatnia prosta, dzieci! Zaraz meta! Koniec! O, gratulacje! Świetnie się spisaliście. Dziś wszyscy zasłużyli na nagrodę. Peppa, Suzy, Pedro i ty też oczywiście. Wspaniale! Mam nadzieję, że wszyscy wiemy, jak ważny jest dzień sportu.
A możemy biegać też w inne dni?
O, oczywiście!
Zawsze możemy. To świetna zabawa.
<laughs>
Chodźmy tędy. Muzeum. Wow! Wygląda naprawdę staro.
Dinozaur!
Niekoniecznie, George.
Dinozaur?
O, wygląda naprawdę ładnie. Byłabym świetną królową. Siedziałabym cały dzień i jadłabym tyle lodów, ile bym chciała.
Razem z Peppą jesteście teraz członkami rodziny królewskiej i możecie mieć wszystko.
W czym mogę pomóc waszej wysokości?
Tak, chcemy lody.
Oczywiście, królowo.
Mmm, te lody są przepyszne. <laughs> Poproszę więcej. Lubię być królową.
<laughs> Jestem pewien, że byłabyś świetną królową, Peppo.
<laughs> George, spójrz! To ogromny dinozaur.
Dinozaur!
O, tak, George. Jest prawdziwy. Żył wiele, wiele lat temu.
Dinozaur!
A! Nie pozwól mu nas...
Halo, George!
Dinozaur!
George chyba znalazł ulubione pomieszczenie. <laughs>
O nie! Musimy uciec od dinozaura George'a!